Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku i jak już zauważyliście, dzisiaj mam wam do zaprezentowania nowy czołg premium dziewiątego poziomu, Chieftain Prototyp. E, tak jest, Chieftain z paczek. E, prorok, wielki prorok z Kubanem miał rację, Chieftain trafił do paczek, ale do innych trochę niż on mówił i inny to jest Chieftain, ale jakby to przyjąć, no może, mogłoby być, jakbyśmy się uparli, to można by powiedzieć, że, że ma to jakiś sens. Ale już bez żartów. Chieftain jest jednym z czołgów premium, które możecie zdobyć ze skrzynek inżynierów z trybu Waffentragera. Tryb Waffentragera rozpoczyna się dzisiaj po południu. Natomiast ja miałem oczywiście możliwość zagrać tym czołgiem sobie przez ostatnie dwa czy trzy dni. No niestety robię to w niedzielę, bo wcześniej nie miałem czasu. I szczerze powiedziawszy, jakoś szczególnie dobrze z tym pojazdem się nie dogaduję, już wam mogę powiedzieć, no bo niestety ma on pewne mankamenty, które powodują, że nie jest to taki dobry super Chieftain jak ten na dziesiątym tierze, jak ta nagroda za C W-ki. Zagrałem sobie nim dziesięć bitew, jak na dziewiąty tier czołg, czołg premium nie mam zbyt dobrych statystyk, około dwóch tysięcy, około dwóch tysięcy uszkodzeń, natomiast muszę przyznać, że byłem bardzo mocno tutaj łojony przez artylerię wszelkie, wszelkiego rodzaju, no ale zdarzyły mi się też jakieś tam pojedyncze lepsze bitwy. No i miałem trochę również zagwozdkę, jak dokładnie wyposażyć ten pojazd, ponieważ, yy, ponieważ ma on takie braki, które m-, można w różny sposób przykryć, natomiast ta kołdra jest zawsze troszkę za krótka, czyli jeżeli dacie turbo, no to trochę będziecie odstawali pod względem celności, jeżeli dacie celność, to wtedy trochę wolniej będziecie jeździli, jeżeli sobie założycie, założycie tutaj wytrzymałość, czyli hapeki, no to wtedy będziecie wolniej jeździli i gorzej celowali, ale za to dłużej pożyjecie. No i nie jest to, nie jest to jakaś strasznie według mnie uniwersalna maszyna, ponieważ, tak jak mówię, ma, ma trochę mankamentów, nie jest też w czymś wyjątkowo słaba, ale to powoduje, że, że po prostu no w niczym się tutaj, niczym się tutaj nie wyróżnia. Postanowiłem jego statystyki omówić sobie w odniesieniu, wiem, to będzie może trochę dziwne, ale w odniesieniu do Strva K, z tego względu, że jest to też czołg premium, który no jest już dłuższy czas w grze i jednocześnie jest to czołg premium, który ja bardzo lubię. Wiem, że przez wielu on jest nieszanowany, niedoceniany, trochę mnie to dziwi, prawdę powiedziawszy. No ale oczywiście nie każdy czołg musi każdemu pasować. Ja akurat Strva K bardzo lubię, dobrze mi się gra nim i to na zwykłym koncie swoim, i to na koncie free to play, gdzie również zrobiłem na niego cały maraton i tym czołgiem tam sobie pomykam, więc na obu kontach jest to czołg, który bardzo lubię I ym, według mnie jest on lepszy od tego Chieftaina P. Po prostu Strivem K gra mi się troszkę lepiej. Ustawiłem sobie, ustawiłem sobie załogi na sto procent, bez żadnych perków, bez żadnych modułów. Obie załogi są tak ustawione, żebyście widzieli, jak to wygląda. No i średnie uszkodzenia bardzo podobne, czterysta na Chieftainie, trzysta dziewięćdziesiąt na Strivie K. Penetracja trochę lepsza na, na Chieftainie o dziesięć milimetrów. Szybkostrzelność jest identyczna, to jest dość interesujące. No ale Gdzieś, będzie, gdzieś będziemy mieli różnicę, za chwilkę do niej przejdziemy. Minus dziesięć stopni opuszczenia to jest też bardzo dobre na obu czołgach, to powoduje, że y, możecie sobie pozwolić na grę za przeszkodami, na jakichś górkach, podjazdach i to jest fajne. No i tutaj jest różnica, która, która powoduje chyba, że tym Strivem K gra mi się troszkę lepiej. dwie i sześć dziesiątych sekundy czasu celowania na Chieftainie, zero przecinek trzydzieści pięć celności i dwie i cztery dziesiąte czasu celowania na Strivie K i zero przecinek trzydzieści trzy setne celności. D P M jest praktycznie ten sam, no on się tutaj różni głównie przez to, że, że po prostu Chieftain prototyp zadaje odrobinę większe uszkodzenia. Pancerz też wygląda podobnie, z tą jedną uwagą, że pomimo tego, że na papierze pancerz wieży na Strivie jest słabszy, no to Chieftain posiada właz dowódcy, który jest bardzo słaby, za chwilkę wam to pokażę. I przez to wydaje mi się, że jednak wieżę Striva K jest trudniej przebijać, czy generalnie jeżeli Striv K jest ustawiony, wystawia tylko wieżę, to jest go trudniej przebić niż wieżę Chieftaina. Chieftain ma tą zaletę, że no musicie trafić konkretny punkt, natomiast w Strivie no tą wieżę da się z przodu przebić. Jeżeli, jeżeli macie A P C R, jeżeli macie wysoką penetrację, no to jesteście ją w stanie po prostu przebić zwyczajnie, chociaż też, tak jak mówię, nie zawsze. Tutaj też jest interesująca sprawa, ponieważ moc silnika w Chieftainie jest większa niż w Strivie K, ale ym, opory gruntu w, w Strivie K, z tego co patrzyłem, są troszkę mniejsze i on jeździ po prostu lepiej, moim zdaniem. Chieftain P bez turbo jest taki lekko ociężały, widać, że ten silnik ma trochę problemy z tym, żeby go, żeby go napędzać, pomimo tego, że oba czołgi jeżdżą czterdzieści kilometrów na godzinę, to jednak Striv K moim zdaniem lepiej, lepiej do tej prędkości dochodzi, jest dynamiczniejszy też przy niższych prędkościach. Kamuflaż czołgów bardzo porównywalny, zasięg widzenia delikatnie lepszy na Strivie, co też jest według mnie plusem, ponieważ nie musicie tego, tego aspektu czołgu za bardzo poprawiać, bo z dobrą załogą i z wyposażeniem macie ten maksymalny zasięg spotowania. Zobaczymy sobie prędkości pocisków od razu, bo czemu by nie? Tutaj mamy A P C R na podstawie, A P C R na, na amunicji premium i odłamkowo burzące pociski, które mają sto dwadzieścia penetracji, z których warto korzystać, chociaż muszę przyznać, że nie korzystałem z nich aż tak często, ale mam tutaj sześć pocisków i od czasu do czasu ich używam. Prędkość pocisku tysiąc sto pięćdziesiąt metrów, tysiąc trzysta pięćdziesiąt, więc strzela się z tego przyjemnie. Te pociski dość szybko znajdują drogę do celu. No oczywiście problem bywa z tym, żeby żeby dokładnie tymi pociskami trafić. Moduły, jakie na nim, na nim testowałem, to był dosyłacz i stabilizator we wszystkich właściwie konfiguracjach. No i poza tym próbowałem grać tutaj sobie z turbo, próbowałem grać sobie z wytrzymałością i ostatecznie doszedłem do wniosku, że wydaje mi się, że nie ma co udawać, że ten czołg jest jakimś super czołgiem ciężkim, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę to, z jakimi mocnymi maszynami musi się mierzyć, nie wiem, na przykład A F Ace, na przykład um, Concept jeden B, E siedemdziesiąt pięć chociażby, y, co tam jeszcze mamy, co tam jeszcze mamy z czołgów ciężkich niemieckich, z radzieckich na przykład mamy y, czołgi ciężkie, szkoda, że tego sobie z głowy nie przykładam, siedemset pięć na przykład, tak, S T jeden, I S trzy dwa wymaksowane też jest mocnym y, pojazdem, y, amerykańskie może nie, ale na przykład M cztery pięćdziesiąt jeden też jest bardzo mocnym czołgiem teraz. Tak, w brytyjskich czołgach mamy chociażby Conquerora. No jest tych czołgów ciężkich naprawdę bardzo dużo i dziewiąte tiery pod tym względem są naprawdę, mają mocną reprezentację. No i są to przeważnie czołgi lepsze mimo wszystko od tego Chieftaina. A ten Chieftain, za chwilkę przejdziemy sobie do pancerza, zobaczycie, że no posiada niestety ten włas, który bez problemu wszyscy będą go w stanie tłuc. Zawsze takie połączenie według mnie, gdzie macie długi czas skupiania, a tutaj ten czas skupiania no jest dość długi, jakby nie patrzeć. Może nie najdłuższy, ale, ale krótki to on też nie jest. Więc takie połączenie długiego czasu skupiania plus słaby, słaby włas dowódcy, duży włas dowódcy, który, który można trafiać, no jest bardzo słabym połączeniem, bo po prostu wy wyjeżdżając za górki, próbując skupić do końca po to, żeby trafić ten czołg w konkretne miejsce, no wystawiacie się na to, że ktoś po prostu przyceluje, strzeli, przybije, zada wam obrażenia, więc to mi się nie podoba, a ten czołg do strzelania snapshotów się nie nadaje. Nie nadaje, więc ciężko jest wyjechać, strzelić i się cofnąć. Oczywiście jakieś strzały wam będą wchodziły pojedyncze, ale no nie można na tym polegać. Więc ja ostatecznie, przynajmniej na razie, skończyłem sobie z, z wyposażeniem takim, jak tutaj widzicie. Na drugie wyposażenie wziąłem sobie turbo na jakieś, na jakieś takie bardziej rozległe mapy, gdzie trzeba dalej dojechać. Natomiast totalnie postanowiłem odpuścić sobie wytrzymałość i przestać udawać, że jestem jakimś czołgiem ciężkim, że będę jechał, jeździł na przepychacze, że będę się strzelał z innymi czołgami ciężkimi z małej odległości, bo po prostu zbyt często dostawałem po łbie od tego typu czołgów, a sam czasem miałem problemy z tym, żeby zrobić im jakieś większe krzywdulki. Załoga, tak jak robię zawsze, nie brałem sobie załogi z, ze wszystkimi perkami, pomimo że gram na koncie prasowym, tylko zrobiłem sobie załogę z czterema umiejętnościami, tak żeby oddać w jakiś sposób to, jaką będę załogą grał na swoim normalnym koncie i jakimi wy załogami przeważnie będziecie grali. Co jest według mnie istotne, no to zasięg widzenia oczywiście na, na dowódcy. Wiadomo, że braterstwo broni jest obowiązkowe, naprawa jest obowiązkowa, chociaż tutaj na Na radiooperatorze bodajże, nie, na ładowniczym nie mam wziętej naprawy, ponieważ były inne ciekawsze perki. Niestety na ładowniczym mamy też to zeznanie w sytuacji, więc jeżeli chcecie mieć zasięg widzenia wymaksowany, no to musicie coś poświęcić i ja postanowiłem poświęcić jednak naprawę, ponieważ amunicja lubi sobie paść na tym czołgu, no i intuicja. Przy takich mocnych burzakach warto to intuicję mieć po to, żeby szybko przełączać sobie rodzaje pocisków i móc z tych burzaków od czasu do czasu korzystać. Dodatkowo gładka jazda i jazda terenowa. Jazda terenowa trochę poprawia mobilność tego pojazdu. Strzał z biodra, który trochę zmniejsza rozproszenie. No, generalnie są to takie standardowe dosyć perki i nic nadzwyczajnego tutaj nie wymyśliłem. Czy jeszcze coś chciałem powiedzieć? A, no tak, pancerz. Pancerz i zarobki, bo z zarobków też możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda. Miałem bitwy, gdzie wyszedłem na minus nawet, bo niestety przez celność tego działa nie byłem w stanie za bardzo trafiać i musiałem tej amunicji dużo wystrzelić. Miałem też bitwy takie, gdzie wyszedłem na zero przez to, że, że próbowałem strzelać z amunicji premium, bo po prostu tego dwieście sześćdziesiąt, tych dwustu sześćdziesięciu dwóch milimetrów mi nie wystarczało na niektóre pojedynki. I, i sobie musiałem amunicją premium pomagać, a to niestety trochę boli, więc teraz widzicie tutaj screeny. Oczywiście, jeżeli będziecie grali na jakimś biedniejszym zestawie, no to, to powinniście wychodzić na swoje. Dodatkowo oczywiście macie obligacje również na tym czołgu zdobywane. No ale zarobki, tak jak mówię, nie są jakieś rewelacyjne. Przejdźmy sobie do pancerza szybko. Dobrze, mamy pancerz, jesteśmy w tym momencie na stronie Tanks G G, ona została przerobiona, nowa szata graficzna. No i mamy tego Chieftaina, będziemy do niego sobie strzelali z tych pestek dwieście sześćdziesiąt dwa milimetry, nie będę tutaj dokładał jakiejś, jakiejś super penetracji. No i widzicie, co jest jego największym problemem. Ten włas jest naprawdę ogromny. Nawet jeżeli sobie opuścicie działo i próbujecie, no może jak, może jak opuścicie, to nie widać aż tak bardzo, ale tutaj da się wbić, cały czas jest taki, takie miejsce, w które możecie strzelać. Natomiast na płaskim ten włas jest naprawdę ogromny, łatwo się w niego wstrzelić, już nie mówię o tej przedniej płycie, tu jest sto dwadzieścia milimetrów raptem, więc teoretycznie gdyby się spotkały dwa takie chieftainy, to są się w stanie przebijać po dolnej płycie. Warto o tym, warto o tym, nawet chyba jak włączymy hasze, no tak, tak wygląda to na żółto, czyli może przebijemy, może nie przebijemy, ale, ale rewelacji, rewelacji nie ma z tym pancerzem. No ten włas jest przede wszystkim największym problemem. Jeżeli będziecie próbowali robić jakieś side scrapy czy coś, no to też tutaj cały czas kołnierz taki pod, pod wieżą jest, jest przebijalny. Nawet jeżeli to jest bardzo, bardzo lekki side scrap, to już są miejsca, gdzie bez problemu ludzie będą się w was wbijali. Oczywiście póki co przyjmuję, przyjmuję to, że czołg jest nowy, rzadko go ludzie spotykają, więc nie do końca muszą wiedzieć, jak z nim walczyć. Natomiast jeżeli on się zacznie pojawiać na randomach, a tak pewnie będzie, no to szybko się ludzie nauczą, jak do niego, jak do niego strzelać.
Jest duży ten włas i po prostu przeszkadza zwyczajnie. No, z małej, z dużej odległości jeszcze macie szansę na to, że ktoś nie trafi, no bo ta celność dział jest różna. Natomiast jeżeli jest blisko, jeżeli nie wiem, na Himmelsdorfie podjedziecie sobie na przepychacz albo na Pilźnie będziecie grali sobie w tych hangarach dwóch, no to to są tak małe odległości, że i tak przeważnie jest was ktoś w stanie po tym garze walić za, no, no praktycznie za każdym razem. I warto o tym pamiętać. Po prostu ja ym, na początku chciałem nim grać jak czołgiem ciężkim, a potem straciłem złudzenie i uznałem, że, że to się nie opłaca. Być może na niższych tierach, jeżeli was na ósemki będzie rzucało, na siódemki, to wtedy możecie powalczyć, ale dziewiątki, dziesiątki, no to nie jest ta liga, to nie jest ta liga i tam są dużo, dużo mocniejsze maszyny z dużą penetracją i z dużo mocniejszym pancerzem wieży, gdzie po prostu stoicie na z góry straconej pozycji. Dobrze, mając to wszystko na uwadze, mam nadzieję, że, że dokładnie słuchaliście, co wam powiedziałem. Pokażę wam jedną bitwę, gdzie jeszcze próbowałem grać jak czołgiem ciężkim, chociaż, chociaż pojechałem sobie w takie miejsce, gdzie, gdzie no właściwie tam się wszystkim jeździ. Zaraz zobaczycie, mapa Dębina. Natomiast yy, zapraszam was już w tym momencie na godzinę z tym pojazdem. Mam nadzieję, że jutro, czyli w poniedziałek, właściwie dzisiaj, yy, w poniedziałek, bo ja to nagrywam w niedzielę, a wy to oglądacie w poniedziałek, że, że dzisiaj będę mógł tym czołgiem już zagrać i, i spróbuję go sobie ograć bardziej na streamie, bo po prostu jestem ciekawy. Trochę mam zagwozdkę z nim, bo tak jak widzieliście, tak jak mówię, nie jestem jakoś szczególnie, jakoś szczególnie się z nim nie lubię, ale uważam, że ten czołg może mieć potencjał. Może nie będzie to dobry czołg ciężki, ale na przykład będzie to niezły czołg średni. Jeżeli przestaniemy udawać, że, że ten czołg ma szansę z konkurentami, fejzami i, i tego typu maszynami, no to, to może się okazać, że akurat na, jeżdżąc na czołgi średnie, będzie można nim całkiem nieźle powalczyć. No ale to, to zobaczymy. Chodźmy do bitwy i zobaczycie sobie, jak wygląda w praktyce ten pojazd. No i jesteśmy już na mapie Dębina. Jak widzicie, losowanie całkiem niezłe, ponieważ jestem na ósmych tierach, jest tylko kilka dziewiątek, ale mamy tutaj A F A i E siedemdziesiąt pięć, czyli według mnie bardzo groźne czołgi dla tego, dla tego Chieftaina prototypa. Z E siedemdziesiąt pięć miałem pojedynek bodajże na mapie Cliff, czyli urwisko. No i tam zostałem strasznie obity przez niego, naprawdę wbijał się bez problemu w ten, w ten mój włas, natomiast ja nie byłem jego w stanie za bardzo przebić, te pociski rykoszetowały albo nie trafiały zwyczajnie, chyba raz go udało mi się tylko pacnąć, no i chłop mnie po prostu poskładał totalnie. No i A F A to też bardzo mocna maszyna, też włas dużo lepszy niż ten, który mamy tutaj, no i bardzo, bardzo wysoka penetracja, bodajże trzysta czterdzieści penetracji na goldzie, więc też bez problemu powinienem tutaj przebijać. No ale jadę sobie na południową stronę, postanowiłem wykorzystać opuszczenie działa, jakoś trzeba grać w końcu. Tutaj nie mam ulepszonego celowania, tylko chciałem zaznaczyć, bo to była jedna z, chyba druga bitwa, którą grałem i miałem tutaj jeszcze punkty wytrzymałości. Jedziemy sobie agresywnie, ale nie będę zjeżdżał do środka, ponieważ nie ma tutaj za dużo czołgów naszych, te deki się zatrzymały gdzieś z tyłu i nie będą podjeżdżały.
Mobilność, jak widzicie, jest w porządku. Nie jest to jakaś wyścigówka, nie jest to też jakiś ślamazarny czołg, no ale czasem może mu tej, tej prędkości po prostu brakować, jeżeli będziecie musieli jakoś objechać sobie mapę albo szybko przeskoczyć z jednego miejsca na drugie. Więc pierwszy strzał w, w Super Persa, drugi nieprzebity. W tej bitwie i tak będę miał dość, dość dużo szczęścia, jeżeli chodzi o celność tej armaty, no ale niestety na co dzień tak to nie wygląda dobrze. Tak jak mówiłem, z daleka ten czołg ma problemy ze strzelaniem po weak spotach. Nie mówię, że jeżeli czołg jest cały widoczny, jeżeli jedzie bokiem albo coś takiego, zresztą będziemy mieli taką sytuację tutaj później, to, to że macie problem, żeby trafić, to nie jest aż taka straszna armata, natomiast zawsze jak celuję po weak spotach, to gdzieś tam brakuje tego, tych paru centymetrów, żeby, żeby to zostało trafione, no i to mnie troszkę irytuje na tym pojeździe. Mam wrażenie, tak jak mówiłem w garażu, że nie jest to najlepszy czołg ciężki i nie ma co za bardzo starać się go zmusić do bycia, do, do bycia czołgiem ciężkim. Jakby on w tym stadium wyszedł kilka lat temu, kiedy nie mieliśmy um, włoskich T D ków bez, bez weak spotów, nie mieliśmy A F A koncepta jeden B, nie mieliśmy, nie wiem, co tam jeszcze jest takie mocne, co tam jest takiego mocnego wieżowego, yy, chociażby na przykład S T jeden, no ale S T jeden powiedzmy, że już jest trochę w grze. W każdym razie, gdyby ten czołg wyszedł trochę wcześniej, no to może byłoby, byłoby z nim spoko. Natomiast teraz to czołg ciężki za, za dobry nie jest, dlatego postanowiłem nim grać trochę bardziej jak medem. Będę nim próbował grać również jak, jak, bardziej jak medem, takim ciężkim w czasie godziny z, więc jeżeli macie ochotę, to wpadnijcie do mnie na, na Twitcha, będę tym czołgiem grał sobie dzisiaj prawdopodobnie, o ile dobrze pójdzie. Natomiast jeżeli, jeżeli nie będziecie na Twitchu, no to oczywiście materiał się też pojawi na YouTubie. Postanowiłem sobie zagrać z lewej strony po to, żeby tutaj nie podjeżdżać do przodu. Widziałem, że tam czołgi się wycofały, więc podjeżdżam sobie po to, żeby spotować. Maksymalnie długo wykorzystałem czas do skupienia tej armaty. Udało mi się dwa sześć trzy trafić. Teraz on do mnie celuje, no ale nie przebija mnie. No bo zostaje pestkę od um, A F Phase'a z lewej strony i wiem, że tam T dwadzieścia osiem też stoi, więc cofam się troszkę, spróbuję, spróbuję zniknąć, tam bodajże dziewięć i sześć dziesiątych sekundy przeładowuję, więc jest to w sam raz taki czas, żeby zniknąć. No i teraz zobaczcie, mamy A F Phase'a. Jeżeli macie tak kogoś takiego, głupio grającego, no nie oszukujmy się, no to nie macie problemu, żeby go trafiać. Ja tutaj będę go punktował raz za razem, no bo widzę po prostu cały bok czołgu. Jeżeli mamy takie strzały, no to ten, ten czołg się spisuje. Jeżeli niestety miał, byłby schowany, to czy niestety dla mnie, a na szczęście dla niego, jakby był dobrze schowany, ustawiony, pokazywałby mi wieżę, to miałbym z nim ogromny problem. Zwłaszcza z tej odległości nie byłbym w stanie go za bardzo nawet przebijać, bo trafienie go gdzieś tam we w ten właz, który jest dobrze opancerzony jeszcze, byłoby dużym problemem, więc dziękuję panu A F Ace'owi, że dał mi tutaj trochę na sobie nabić, nabić hapeczków. Jeszcze jeden strzał i zostanie on odprowadzony do garażu.
Tak się właśnie dzieje, chociaż ledwo tam ten strzał trafiony z tego, co widziałem. No i dwa i pół tysiąca mamy nastrzelane. Korzystam sobie z tego opuszczenia działa, korzystam z tego, że moja wieża ma jakiś tam jednak pancerz oprócz tego weak spotu, całkiem niezły i te pociski potrafią się ześlizgnąć gdzieś tam po, po tym pancerzu, natomiast no, ciężko na to liczyć z małej odległości. Jeżeli pojedziecie na jakieś Himmelsdorfy albo na, na Himmelsdorfie na przepychacz, albo nie wiem, no na Pilźnie, tak jak mówiłem, podając przykłady, albo na Mieście Duchów na przykład, tam gdzie czołgi ciężkie się strzelają, no to tam możecie po prostu zbierać bardzo mocno. Jeżeli ktoś będzie potrafił was odpowiednio wyczekać, będzie potrafił przycelować w ten, w ten włas, no to wtedy, wtedy to niestety boli. Podjeżdżam sobie agresywniej, skracam, bo moja drużyna zaczyna mocno wygrywać, a ja chciałem tutaj jakąś przyzwoitą jedną bitwę nagrać, żeby zagrać, żeby wam móc pokazać ten czołg. Więc podjechałem po pierwsze, żeby spotować, po drugie, żeby sobie też na to wychylanie pograć i postrzelać. Nie jestem jakoś szczególnie zachwycony tym pojazdem, jak już dało się to pewnie wywnioskować. Nie uważam, żeby on był jakoś strasznie słaby. Myślę, że są jednak gorsze pojazdy, chociażby W Z sto czternaście albo ten chiński T D, który, który też jakoś niedawno trafił do gry, dziewiąty tier premium również. Natomiast widać, że Wargaming coraz więcej tych czołgów dziewiątego tieru stara się dodawać do gry, natomiast cały czas gotują pomału żaby, czyli nas graczy, nie dodają jakiegoś takiego totalnie przegiętego albo bardzo mocnego czołgu dziewiątego tieru premium. Wiedzą, że to by było źle przyjęte, więc dodają takie czołgi, no dobra, taki nie najgorszy, no ale też nie najlepszy, żeby nikt nie powiedział, że jest O P, żeby nikt nie zaczął na nim robić jakichś kolosalnych obrażeń, żeby nie zaczął dominować ten czołg na randomach. Natomiast no pewnie prędzej czy później coś takiego zostanie dodane. W każdym razie Chieftain prototyp moim zdaniem takim pojazdem nie jest. Jest przyzwoity. Jeżeli wejdziecie w jego posiadanie, to myślę, że nie powinniście jakoś strasznie narzekać, rwać włosów z głowy. Natomiast osobiście z Strivem K gra mi się jednak mimo wszystko lepiej, zwłaszcza przez tą jego celność armaty, bo po prostu wtedy nie muszę dawać jakichś ulepszonych celowań, tylko mogę sobie dać turbo, co poprawia mobilność tego czołgu i on wtedy po prostu zwyczajnie jest dużo bardziej elastyczny, łatwiej jest reagować na to, co się dzieje na randomie. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o tego Chieftaina prototypa. Ja nim będę grał troszkę jeszcze w tym tygodniu, będę próbował go jakoś sobie ogarnąć, ograć, zobaczyć, znaleźć dla niego, na niego jakiś sposób. Tak jak powiedziałem, prawdopodobnie będę próbował grać nim jak, trochę bardziej jak czołgiem średnim, niekoniecznie wdawać się w bójki z mocnymi czołgami ciężkimi, bo po prostu z takich bójek raczej ten Chieftain wychodzi poturbowany, przynajmniej tak wynika w tym momencie z moich doświadczeń. Myślę, że jak wrzuciłbym różowe moduły, to też mogłoby być trochę lepiej, no ale nie przywykłem do tego, żeby czołgi testować na różowych modułach, bo po prostu chcę Chcę mieć jakiś materiał porównawczy i nie chcę też wrzucać jakichś super modułów i potem wam mówić, nie, no czołg jest spoko, kiedy duża część z was po prostu nie może sobie na to pozwolić. Więc tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że, że wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie, co myślicie o tym Chieftainie i jaka jest wasza opinia. No i zapraszam was oczywiście na Twitcha i na kolejne filmy na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.